Następny dzień, następna moc.
Szczęście odblokowane.
Hmm, ciekawe jak to działa. O kurde, ktoś zostawił stówkę w moim kapciu.
Gratulacje! Zaczęłaś świadomie przyciągać fetyszystów stóp.
<laughs> Albo po prostu mam szczęście.
No, ale to raczej mniej prawdopodobne.
Halo?
Hello, this is Jessica z U S A. Twój daleki krewny zostawił ci pięć milionów dolarów.
Nope.
Na mnie się nie patrz, to nie ja zlikowałam twój numer telefonu do scam calli, kupując sekretnego labubu w dark webie.
Może to jednak nie był scam? Dawaj za trzy, Miki!
Drużyna Mikiego strasznie dostaje. Przegrają, jak tak dalej pójdzie.
Chyba że mam coś, co może mu pomóc. Trenerze time!
To!
Miki, łap! Rzucaj za trzy! Jej!
Sese, wygraliśmy dzięki tobie.
Raczej dzięki magicznym spinkom, ale przyjmę kredyt.
A korzystając z tego szczęścia, już dawno chciałem cię o to zapytać. Może chciałabyś być moją dziewczyną?
Żartujesz? Oczywiście, że tak. Nie da się odmówić chłopakowi w wspinaczkach.
<laughs>